Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem Wam, jak przyspieszyć pracę w warsztacie. Zaprezentuję Wam jedno z takich urządzeń, przyrządów, narzędzi, które pomogą Wam przyspieszyć znacznie czas pracy warsztatowej. Jednym z takich urządzeń jest przenośny booster, tak zwany rozruch. Służy on do bezpiecznego odpalania pojazdów, które mają rozładowany akumulator. My używamy urządzenia firmy Banner, które to urządzenie polecił nam znajomy laweciarz, który używa go już od kilku lat i jest bardzo z niego zadowolony. Model ten jest wyposażony w gniazdo zapalniczki, w gniazdo U S B, w dwie klemy. Jedna jest klema podświetlana taką diodą L E D, druga jest niepodświetlana i tutaj takim wskaźnikiem naładowania. Tutaj jest naładowany w stu procentach. Urządzenie to posiada dosyć długie przewody, które pozwalają na podłączenie urządzenia, kładąc go w stabilnej pozycji, na przykład na podłożu przed samochodem. I klemy bez, bez problemu dostają do większości akumulatorów, czy znajduje się w bagażniku, czy pod maską. Urządzenie jest bardzo proste w obsłudze. Podłączamy klemy do punktów wskazanych przez, przez producenta pojazdu. Przekręcamy przycisk tutaj, czekamy, aż napięcie się wyrówna i możemy odpalić swobodnie samochód. Po trzech minutach producent wskazuje odłączyć urządzenie i odłączyć go od pojazdu. Kierując się naszym doświadczeniem z użytkowania tego urządzenia, mogę w stu procentach polecić go i zapewnić, że przyspieszy pracę w każdym serwisie. Wiąże się to z podłączeniem, odpaleniem, wjeżdżamy do warsztatu. Nie musimy rozkładać żadnych przewodów, nie musimy czekać, aż akumulator się naładuje. Podłączamy i jedziemy. Również to urządzenie możemy zabrać ze sobą. Pomóż komuś, jak autko gdzieś tam pod sklepem czy na jakimś parkingu rozładuje się akumulator, możemy podpiąć, odpalić autko, nie musimy wyciągać, brać akumulator do ładowania, z powrotem go zawozić i montować. Też to urządzenie działa jako przenośny jakby powerbank. Gdzieś jedziemy na wakacje, na ryby, gdziekolwiek, możemy sobie podłączyć do niego radio lub inny sprzęt, który wymaga zasilania. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.